Siemanko, jestem xChaosYoung trzy. To kolejny odcinek z serii Minecraft Achievements. O tak. Już dawno nie, nie nagrywałem z Minecraft Achievements. Hmm, F pięć. Okej. Nie wiem. Nie wiem, jak, jaką misję dzisiaj robić. Przed chwilą. Nie chcę za mało stringów, no bo chciałbym zrobić tą misję. Wiecie, to się jakoś zbugowało i prawie wszystkie mam. A to na moim serwerze ostatnio zrobiłem. Nie, to na innym serwerze, ale to na moim. Te rzeczy, te też. O, to też. No, zrobimy enchanter na serwerze moim. Sky. Hmm, może pójdziemy sobie hmm, gdzieś do jaskiń. Po, pozabijać jakieś tegesy. Niech to. Nie mam race minimap. A i tutaj nie ma tepania, to ja jakbym w mordę. Czy to nie byłoby fajnie, gdybym umarł? Hmm. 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 Żelazo tam było? Chyba się przyda. Jak zwykle na single player to jestem biedny. A na multiplayer to wszystko normalnie, diaksy. Hmm. Nic nie ma. Nic tam nie było. Yy, Z W. Yy, Okej, J, J. Hmm. Świnki. Hmm. Trochę zamulony ten odcinek. Nie wiadomo, co mamy robić. What? Nic tam więcej nie ma. O, kanion. Kanion, moi drodzy. A tam lawa. Hmm.
Okej. Sobie tutaj zetniemy i postawimy. Okej. Okay. Tutaj nie ma, trudno. Później się zejdzie, pomyśli. Hmm. Hmm. <sighs> Jestem troszkę chory. Zasłabiony trochę. No. Zatoki po prostu. Więcej nie powiem, bo mi się... W mordę! W mordę! Nie! A! Eee, w mordę. Do dziada niemieckiego, no, do cygana. Mam nadzieję, że to tam, w tamtą stronę było. Minecraft, Minecraft. Hmm. Czekajcie, czekajcie. Escape, nie przeszkadzać. Ok. No, w mordę. <laughs> Rozmowa na Skype'ie. Szymon piszczała. <laughs> Szymon, Szymon, Szymon piszczała z powodu obrzęku. O, to tam było. Jest. W mordę. Co ja chciałem? Mhm. Co ja teraz chciałem niby? Co ja teraz chciałem, mój wnuku? Wnuk. Wnuk się znalazł. Jeszcze wnuka mi tu brakowało.
sześć minut już nagrywam, ale to szybko leci. Piszcie w komentarzach, jak, jak tam w ogóle ten tydzień wam upłynął. Mile czy głupio, czy nudno było, czy jak? Czy jak w domu cygana? Piszcie. I co robiliście? Okej, tutaj teraz zrobimy sobie wyjście. Like mile widziany pod filmem. Definitywnie. Okej. Postaram się robić więcej odcinków z Minecraft Achievements. No, ale już nie ma za bardzo. Nie ma za bardzo co, co robić już no, na tej serii. Bo mi się nie chce robić. No, naprawdę. Bo mi się nie chce robić ty, tych zadań, prawdę mówiąc. Okej. Hmm, no jakiś zamulony ten odcinek. Dżinka. Dżinka mnie dzisiaj bolała. Hmm. Może jeszcze sobie drewna uzbieramy trochę. Hmm. A w mordę, żeby teraz z domu swojego nie zgubić, a tam jest więcej dyni. Pójdę, bo to więcej dymi i spróbuję pójść do domku. Niech to. By się kanion znalazł ten, bo inaczej jestem biedny, normalnie jestem biedny. Jestem biedny. Dajcie mi po złotówce, bo nie czuję się jakoś spełniony. Niespecjalnie. Okej, teraz tam. Tam mieszkamy. Chyba tam. Trzeba będzie się przespać.
Zaraz się pożegnamy. Nic, nic nie było trzy. Raczej było trzeba robić w tym odcinku, ale nic raczej nie robiliśmy. W mordę, naprawdę, naprawdę. Nie? W mordę już słyszałem. Orangutana. Hmm. Czekajcie, włączę sobie pokojowy, ale to wyjątkowo pokojowy. Ała, ale mnie bania nawa. Właśnie o tym mówię, że jestem chory trochę. Ale trzeba jakoś iść do szkoły. Okej. To przed domkiem się pożegnamy. Ten odcinek był nieposkromiony. Okej. Sobie jeszcze zjem pulpecika tego. Może jakiś dźwięk. Tutaj sobie jeszcze poukładam. Okej. Żegnajcie, cześć, na razie, pa.